O, Daily Dose of Internet. Dawno nie oglądaliśmy, jeszcze sobie to zobaczymy. Eee, ale długo beknąłem nawet, nie? Nie, dobra, bo się zżygam. Poor guy needed some medical help.
Hello everyone, this is your Daily Dose of Internet.
Siema, hej!
This poor guy needed some medical help, but don't worry, he was totally fine.
To Ginold jest. Taka dupa w ogóle, stary, co jest? Nie, stary, on specjalnie zemdlał, żeby się pochwalić swoją dupą, nie? Masakra, stary. Naprawdę, no nie, żenada. Co jest? Okej, stary, nie. <laughs> Owca W K. Owca W K na łożu śmierci, stary. I wszyscy tak. What the fuck? My sister thought this waiter was cute, so my dad did this. O nie. To będzie najgorsze pewnie.
Excuse me. My daughter thinks that you are so cute. Oh my God. Yeah.
No Boże, ja nie mogę, nie! Najgorsza rzecz na świecie, stary, nie? Boże. I po co? I po co? Stary nienawidzi swojej córki. Dobra, zobaczmy na reakcję. Ja pie- Ej, stary. Nie. Nie wiem, w jaki sposób bym tak szczerze zareagował, nie? Jakby mi ktoś tak odjebał. To jest naj... To musi być najgorsze, stare uczucie, nie? Przysięgam.
What's your name? Will. Will, good to meet you, Will.
Ja.
Engkau denganku. Hihihi. Dengarkanlah.
Someone put a mirror in the woods to see how a bear would react.
Ale miś. Misi są fajne, misie są fajne. O! Ale się przestraszył! Co ty robisz? To ty! Eee!
Don't you hate it
Ja pierdolę, stary, nie? No tak. Pierdolę go, kurwa. Co jest? Kangur w, w nasraczu? O, taki chuj.
when you sit on the toilet and this happens?
Ej, kangur pewnie myśli, że to jest ten! Że to jest, człowieku, ta taka, y, co y, te kangurzyce mają, nie? Te takie, s- te. Pewnie myślę, że to jest to, stary. Ta torba. <laughs> Ej, komuś się pies zepsuł.
Scientists found this weird, uncoordinated frog species that can jump, but almost never lands on their feet.
<laughs> Co to jest za... Co to są za żaby? Czemu one tak skaczą i czemu nie, wyląd- nie lądują na... Goofy ass frog, człowieku, stary, no tak.
Almost never lands on their feet.
Ragdoll. Pff. Ale o co chodzi, stary? Ragdoll. Czemu one tak lądują?
Ty co kurwa? Znak.
Polacy! Polacy w Daily Dose! Nie wierzę, Polska górą! Ja nie mogę! Polska górą!
Ty co kurwa?
Pierogis!
Znak. Dobra.
No.
Harry Potter, the boy who lived, come to die.
O kurwa, co jest? Co jest? To można kupić za sto dolarów? <gasps> Gdzie? Gdzie, stary? Gdzie? Gdzie to można kupić? Muszę się jakoś bronić przed y, zaklęciami od Zuzy.
This cat fell asleep on the shelf.
Are you sure you don't?
No i sobie leży dalej, nie? Wyjebane, człowieku. What the fuck?
Come on. Come on. Come on.
Damn, stary. Łoś człowieku wypierdala, nie? Ci to, ci to mają tam życie, nie? Czekaj, dawaj jeszcze jednego, co? Dawno nie oglądaliśmy w sumie. Dobra, Daily Dose drugie. <clears throat>
Hello everyone, this is your Daily Dose of Internet. I found this incredible art program that will make any painting you want based on the keywords you enter.
No kurwo głupia.
For example, I wanted to see a painting of Shrek in full samurai gear, and after thirty seconds it created this image.
Jak się nazywa ta strona? Jak się nazywa ta strona? Mi, midio, midio, wa, midio, midjourney. Jest. Join the beta. A na Discorda trzeba dołączyć. No kurwa, dołączyłem! No i co teraz mam zrobić? Masz kanały na Discordzie? No widzę, jest chat, themed image gen, create image, go to the one of the Nefbibot channel. Im, image, imagine, imagine. I co wpisać? Young multi on a flying horse with a wand in hand. Stary, myślę, że wyjdzie jakieś gówno totalne. Dobra, robi się, zaraz wam pokażę. Co to kurwa jest? Dobra, już widzę, że to będzie jakieś gówno, nie? Czekaj, robi się coś, robi się! czterdzieści sześć procent. Dobra, jest! Uwaga! Co to kurwa jest? To wygląda jak Harry Potter, człowieku. Co jest, stary? Jezu, Young Multi, stary, nie? W okularach, człowieku. Young Multi B T W. Dobra, i co tu mogę teraz zrobić? Tu mam jakieś przyciski. U jeden, U dwa. Co te przyciski robią? Upscale pewnie, tak? Czyli najlepszy to jest... Najlepszy jest ten, czyli to jest raz, dwa, trzy. Dobra, robi, widzowie. Young Multiego zaraz wam pokażę. Ej, trochę wygląda jak ja z ryja! Ej, dobra, to jest creepy. Wyglądam jak zjeb. Czyli poprawnie. Dobra, wyglądam jak Harry Potter. E, nie podoba mi się to jednak, więc e, jebać to. Myślałem, że będę wyglądał dobrze, już wam pokazuję. Nie no, co to kurwa jest?
Nie no, mega stary. Mega ziomek, nie? Mega stary ziomek. Mega, mega stary five head, nie? <laughs> Mega, mega five head. Człowieku. Mega five head. Pewnie znalazłoby cię, jakbyś pisał razem Young Multi? Nie, raczej nie. Prawo Marcina. Young Multi Giga Chad? Czekaj, czekaj. Young Multi Realistic Giga Chad with Red Dreads. Ale to cię gówno, kurwa, stary. Ale to cię ścierwo, człowieku, nie? Przysięgam, stary. Ej, dobra, jest! Mam! Co to jest, człowieku, ty? Pato! Ja. Ale creepy, człowieku. Co to jest? Ja pierdolę. Ale chujoza? W chuj. Człowieku, w chuj chujoza, nie? <laughs> Jakiś Indianin? No trochę tak. Czemu to jest w ogóle Instagram, stary? Emotka Instagrama tu jest w ogóle. Emotka Instagrama. Się zrobiła Trippie Redd. Ostatni najbardziej podobny. No ta, mega. Tak właśnie wyglądam, widzowie, bez opaski.
You need to look really close, but which ant do you think is the queen ant?
Jezu, myślałem, że to pająki, Boże. Która jest królową? A, kurwa, nie wiem. Ta? Nie, to jakiś deduwa tu jest jakaś. Tu? U, o kurwa, jakie wielkie! Ja pierdolę, się nie spodziewałem tego. Jesus.
Friends in the mountains when an avalanche started coming towards them.
O kurwa. Zawał, człowieku. Totalny zawał. I, stary, i co robić w takiej sytuacji? I, ja, chłopie, speedrun życia przed oczami, nie? Wszystko przed oczami. Na ziemię wtedy? Czemu on nie ucieka? Bo on jest gotowy na wszystko, to jest giga chat. Najlepiej nagrywać chyba, nie? Wtedy. Ty...
I talked to the person who recorded this video, and he said that nobody was hurt and were only covered in a small layer of snow.
Ja. Co jest, kurwa? Luki. <laughs> Luki się wyświetlił. No nieźle, widzowie. Luki, o.